Amerykańscy policjanci mawiają czasami: Car is a bullet magnet. Samochód jest magnesem dla kul, dla pocisków. Z ich doświadczenia bowiem wynika, że samochód osobowy wystarczającą osłoną przed ogniem broni palnej nie jest. Z tego punktu widzenia, jak jesteśmy w samochodzie, jesteśmy kierowcą, strzelają do nas, no to powinniśmy zrobić to, do czego samochód najlepiej się nadaje. Prędko odjechać w jakieś bezpieczne miejsce. Jak to niemożliwe, samochód popsuty albo droga zablokowana, to lepiej już drzwi otworzyć i dać dyla. Dowolny murek, pagórek, grubsze drzewo jest lepszą osłoną balistyczną niż szyby i drzwi naszego nawet drogiego, wypasionego samochodu. Z drugiej strony opinia powszechna, publiczna, karmiona różnymi filmami akcji, wie swoje. Wszak jeden bohater takich filmów skrył się we wnętrzu swojego eleganckiego, drogiego samochodu przed ogniem broni palnej, przez uchylone drzwi, okna odpowiadał strzałami swoim gnębicielom, a wygrawszy taką ogniową potyczkę, odjechał nieco podziurawioną, ale wciąż elegancką furą w siną dal. A więc da się. Jak jest naprawdę? Odpowiedzi na to pytanie fundamentalne postanowiliśmy poświęcić kolejny dzisiejszy odcinek internetowego wideo podręcznika SPSS Self Protection Shooting System. Tak naprawdę odpowiedź znaliśmy z góry, ale co innego wiedzieć, znać, a co innego czarno na białym wykazać w teście nieomal laboratoryjnym. Nawet jeśli odpowiedź na to pytanie też nie jest wam obca, to popatrzcie. Bo zderzenie dwóch bloków 17 generacji czwartej, ich amunicji 9 para, z karoserią, szybami, silnikiem i kołami solidnej, bo starej niemieckiej BM-ki, taki widok jest bliski sercu każdemu, kto broń kocha, bądź nawet z nią tylko pracuje. Ludzie powiadają, że szyba samochodu hartowana, twarda, śliska. Może kula przez nią przejdzie, ale trajektorię zmieni. Więc jak się za szybą dobrze schowamy, a ktoś nas akuratnie mierzy, to może nam się uda. Ale wiecie co? Nie wierzcie we wszystko, co ludzie gadają.
Jak widać, szyba samochodu osobowego ani pocisku amunicji pistoletowej, dość słabej, nie zatrzyma, ani toru jego lotu nie zmieni na tyle, abyśmy zdołali się za nią skutecznie schronić. Kto w świecie bywał, kto filmy akcji oglądał, ten wie dobrze. Drzwi samochodu silne, zbrojone. Obronią nas podczas wypadku, to tym bardziej podczas ostrzału bronią palną. A z taką 9 para lichutką amunicją poradzą sobie spokojnie. Jak będzie naprawdę? Zobaczmy. Pomijając kilka niewielkich, cięższych, twardszych fragmentów, drzwi samochodu osobowego nie stanowią żadnej przeszkody i to nawet dla raczej słabej amunicji 9 para. Przez jedne przelizie. Ale co będzie, jak zaaplikujemy podwójną automobilową osłonę balistyczną? Po drugiej stronie samochodu znajduje się nasz nieco nadęty, pokraśniały z niepokoju przyjaciel. Zobaczymy, czy przeżyje. Z dużym prawdopodobieństwem pocisk zdoła przebić i jedne, i drugie drzwi, przeszywając samochód na wylot. Jak widać, przy drzwiach po drugiej stronie samochodu także nie będziemy bezpieczni. A może, kiedy strzelają, skryć się we wnętrzu bagażnika. Pomysł absurdalny, a prawda taka, że jeszcze nigdy w życiu nie strzelałem do czerwonego balonika zamkniętego w kufrze BM-ki. Jeśli ktoś miałby nieco absurdalny pomysł, aby podczas strzelaniny ukryć się w bagażniku, to i tak mu to nic nie da.
Silnik to kawał metalu. Podobnie koło pod nim posadowione. Metal i guma. Zobaczmy, jak poradzą sobie w konfrontacji z amunicją 9 para. Coś syczy, ale to nie balon, tylko koło. Balony przetrwały bez najmniejszego uszczerbku. Jak widać, pocisk spenetrował oponę, drugi także. Jednym i drugim umyka powietrze, ale pociski gdzieś tam w środku utkwiły. Najwyraźniej strefa za silnikiem i za kołem jest w miarę bezpieczna. Zobaczmy, co w silniku. Otwór, a w zasadzie otwory wlotowe, dwa, wylotowy już jeden. No i w tym miejscu troszkę wgnieciona blacha, lakier odprysł i wszystko. Jak widać, silnik nieźle broni nas przed ostrzałem, przynajmniej amunicji 9 para. Przeprowadzona próba dowodzi, że jedyna jako tako bezpieczna strefa znajduje się po drugiej stronie samochodu na wysokości silnika i koła pod nim posadowionego. Tam możemy się od biedy ukryć i stamtąd od biedy w miarę bezpiecznie prowadzić ogień. Jeżeli naprawdę musicie prowadzić ogień zza samochodu, co generalnie nie jest najlepszym pomysłem, to tylko z jedynej bezpiecznej strefy. Zza silnika i koła, które się pod nim znajdują. Warto przyjąć pozycję niską, kuczną, aby możliwie najmniejszy fragment ciała wystawał ponad maskę samochodu. I absolutnie nie wolno pracować w bliskości bezpośredniej samochodu, ani przyjmować znanej z filmów akcji postawy z klatką piersiową położoną na masce. W takim przypadku dowolny strzał trafiony w maskę porazi nas niekoniecznie rykoszetem, odłamkami szkła, lakieru czy metalu. Można rozważyć przyjęcie postawy alternatywnej z wewnętrzną nogą na balansie. To ułożenie ciała pozwala nam nie tylko zachować zwartą, niską sylwetkę, ale także prowadzić ogień sprzed samochodu, spod samochodu, jeśli jest on wysoko zawieszony, oraz przyjąć skośne ułożenie ciała zmniejszające pole trafienia, jakim niestety staje się nasze ciało.
Jak widać, samochód osobowy i to przyzwoita stara niemiecka BMK przed ogniem broni palnej amunicji zaledwie pistoletowej nie chroni. Jak kto ma jeszcze wątpliwości, że samochód to bullet magnet, niech popatrzy. Ostatnia scena, miniaturowy Armagedon. Samochód osobowy magnesem dla kul oczywiście nie jest. Toru ich lotu w sposób cudowny nie zakrzywia. Mimo to jego kierowca i pasażerowie jak pod ogniem, pod ostrzałem powinni czuć się równie komfortowo, bezpiecznie, jak czuć by się mogła, gdyby cokolwiek czuć potrafiła tarcza strzelnicza na tarczociągu tuż przed rozpoczęciem zawodów strzeleckich. Myślę, że nie mamy co do tego już większych wątpliwości, a zatem dziękuję Wam za uwagę, za cierpliwość. Zapraszam na nasz kanał na YouTube, no i do Self Protection Shooting Academy. Tutaj, na strzelnicach w sekcji strzeleckiej CWKS Legia Warszawa możemy porobić mnóstwo różnych interesujących rzeczy, a może i postrzelać do jakiego samochodu.